Ok, witam wszystkich serdecznie na dzisiejszym bardzo krótkim spotkaniu. I parę słów wstępu, zanim pójdę dalej, bo jeszcze osoby się zgłaszają, logują się do naszego spotkania dzisiejszego. Marek Danilowski, wiadomo, Intel, także tutaj nic się nie zmienia. Natomiast dzisiaj parę słów na temat możliwości zarobienia ekstra pieniędzy. To jest takie dość szybkie, dość w ostatniej chwili wrzucone przez Intela, stąd my tak szybko zorganizowaliśmy to spotkanie, żeby móc o paru rzeczach tutaj powiedzieć. W każdym bądź razie są dwa główne tematy, o których dzisiaj, tak właśnie dlatego mówię, będzie bardzo nietypowo. Są dwa główne tematy. Jeżeli ktoś będzie miał potem pytania, proszę śmiało do mnie wracać, wszyscy mają do mnie namiary, więc nie ma żadnego problemu. To uzupełnię. Myślę, że wystartuję. Jesteśmy prawie 5 minut po czasie, więc kto miał się zgłosić, to już pewnie jest. I tak, żeby nie marnować niczyjego czasu. Po pierwsze, jest kampania, która daje możliwości zarobienia dodatkowych do 100 tysięcy punktów w ramach Intel Partner Alliance. Czyli jeżeli jesteśmy partnerem Intela, jesteśmy w tej IPie sławetnej, w tym momencie możemy wystartować tak naprawdę w tej kampanii, zacząć zbierać punkty. O co chodzi? Sprzedajemy komputery vPRO, ale niestety większość z nich nie jest aktywowana. Intelowi bardzo zależy na tym, żeby te aktywacje nastąpiły i żebyśmy mogli rzeczywiście widzieć używanie tego, co daje cała platforma vPRO. Stąd kampania, która mówi o punktach dodatkowych za aktywowanie właśnie tego AMT, czyli za uruchomienie wszystkich funkcjonalności vPRO. Innymi słowy, ja zawsze mówiłem o Endpoint Management Assistancie, czyli o EMie, uruchomienie EMY po stronie klienta. W tym momencie za każdy uruchomiony taki komputer w ramach vPRO, w ramach EMY dostajemy 50 punktów. 50 punktów, tak jak powiedziałem, maksymalnie jest to 100 tysięcy punktów, które można zyskać. Za takie 50 punktów otrzymamy za każdego endpointa 20 zł. Czyli mówimy o kwocie 20 zł tak naprawdę za uruchomienie każdego endpointa w ramach tej naszej EMY. Potwierdzeniem uruchomienia jest oczywiście zrzut ekranowy z okna EMY klienta, czyli jeżeli my mamy to pierwsze okno logowania w EMie, tam jest pokazane, ile komputerów, które zostały sparowane, jest vPRO. Na tej podstawie będziemy mogli uzyskiwać te właśnie dodatkowe punkty. Znam partnerów, którzy sprzedali do jednego klienta na przykład 2000 vPRO, komputerów vPRO w tym roku, więc jeżeli by to aktywowali, to zbierają od razu te 100 tysięcy punktów. Proszę sobie bardzo łatwo przeliczyć, że jest to 40 tysięcy złotych. Czyli mówimy o dużych pieniądzach. Oczywiście sumuje się to wszystko u różnych klientów, więc będziemy mieli to wszystko pięknie, ładnie zsumowane. I tutaj myślę, że jest to w miarę jasne. Musimy te punkty zbierać, wspólnie z AB je sobie rozliczać, tak jest najwygodniej. Zatem jak najbardziej możemy pójść w tym kierunku. Jeśli tutaj piszę rzeczywiście be a Managed Service Speciality and DAS Speciality Member, to jest jak gdyby taki dodatkowy warunek, że zdaliśmy egzaminy, możemy je zdać bardzo szybko, jeśli chodzi o to, natomiast ten wymóg musi zniknąć po 1 grudnia, ponieważ po 1 grudnia przestają mieć znaczenie specjalizacje. To jest takie trochę zagmatwane, trochę pomieszane w tym momencie, natomiast każda aktywacja przyniesie nam te 50 punktów, czyli te 20 zł. Rozliczamy się, ja teraz to pokażę jeszcze na innych slajdach. To jest jak gdyby jedna z tych promocji, które dzisiaj istnieją. Ja ten plik oczywiście mogę wysłać każdemu chętnemu, czyli tego flyersa. Mogę wysłać każdemu chętnemu. Tu jest taki link do właśnie programu, który za chwilę pokażę już jak to funkcjonuje. W tym flyersie są informacje dotyczące zasad działania, jest cały regulamin, który sobie można przeczytać, jest informacja o tych 50 punktach za jedną aktywację i są wymienione kraje też między innymi, gdzie to jest. Oczywiście my jako Polska też tutaj jesteśmy. Zatem to jest tak jak gdyby pierwszy flyers. Natomiast mamy drugiego, który dotyczy komputerów Intel Evo lub komputerów też Intel vPRO. Chodzi o to, że w tej chwili za sprzedaż, czyli za zamówienia jeszcze w tym roku, znowu dostajemy ekstra punkty. Maksymalnie 25 tysięcy punktów. To jest 55 punktów za jeden vPRO czy jeden Evo komputer. Więc też możemy tutaj dodatkowo zarobić. To są te punkty dodatkowe. To są te punkty oprócz tego, co normalnie dostajemy w ramach tego programu. Więc jeżeli ktoś będzie potrzebował informacji większej na temat tego, w jaki sposób te punkty się za każdą sprzedaż realizują, myślę, że Asia Witańska z AB będzie mogła te sprawy powyjaśniać dokładnie i pokazać, jak to wygląda. Czyli również mamy drugą kampanię do końca roku, jak widać, na właśnie te dodatkowe punkty za zamówienia dotyczące komputerów z Intel vPRO czy z Intel Evo. Tutaj też oczywiście mamy cały regulamin, tutaj mamy rozpisane, o jakie maszyny chodzi. Oczywiście W tym momencie też ten flyers jest do wysłania dla osób zainteresowanych. Nie chcemy robić masówki w rozsyłaniu plików załączników, natomiast oczywiście jeżeli sobie zażyczycie, żeby Wam to przesłać, to prześlę. Mówię, jest tutaj pełna lista maszyn, które spełniają wymogi tego programu. No i oczywiście Polska też wchodzi w zakres tego programu. I to są te dwie pierwsze rzeczy, które są istotne. Ja wspomniałem o stronie internetowej. To jest strona internetowa w IP naszego partnerstwa. Ja mam taką stronę, która jest stroną, powiedzmy, taką dla celów pokazowych wyłącznie, dlatego ja tutaj mam bardzo mało punktów. Jak widać, możemy przechodzić poprzez poszczególne elementy, aż dojdziemy do zestawienia, ile mamy aktualnie punktów zebranych. Czyli sami możemy to sprawdzić. Jeżeli zalogujemy się do programu partnerskiego, do IPY, wejdziemy właśnie po kolei na te poszczególne podstrony, dostaniemy się do miejsca, gdzie mamy zapisane, ile na dzisiaj mamy zebranych punktów. Więc my tutaj pokazuję, możemy to sobie zawsze sprawdzić, zawsze w tym funkcjonować i mieć bieżące dane. Tutaj również mamy różne kampanie, które działają w ramach IPY, gdzie my możemy, przechodząc do tych miejsc, zobaczyć, gdzie jeszcze możemy zarobić ekstra punkty. Więc czasami warto skorzystać, są to głównie często rzeczy, które są poza jak gdyby moim działem, moją aktywnością, bo na przykład mamy Training Competences, no to tutaj akurat dają za szkolenie z Optane punkty, mamy Other, czyli tutaj pewnie będzie coś innego, czyli mamy dodatkowe do zarobienie 1000 punktów, możliwość zarobienie 5000. Jeżeli komuś polecamy tą stronę, proszę zwrócić uwagę, refer a coworker, czyli wewnątrz firmy możemy dopisać sobie sporo ludzi, którzy będą korzystać, zalogują się i będą wchodzić na strony Intela. Za każdego takiego gostka dostajemy 100 punktów, czy gostkę, więc maksymalnie jest to 5000 punktów. Tak jak pokazałem, 50 punktów jest mniej więcej przeliczane na 20 zł. Więc też możemy to sobie przeliczyć, że w tym momencie możemy powiedzmy do 2000 zł zarobić na polecaniu kogoś z wewnątrz własnej firmy, własnej organizacji. Więc to są te rzeczy, które ja tutaj polecam. I jeszcze dzisiaj jedna rzecz krótka.
Pokażę, proszę się nie zrażać, tam będzie confidential, ale wybrałem tylko te slajdy, które mogę pokazać. Między innymi mamy tutaj slajd. Ja to spróbuję zrobić w ten sposób. Być może, że się mi uda zrobić po prostu większe troszeczkę. OK. Mamy tutaj slajd, który pokazuje nam, jak wydawać pieniądze, w jaki sposób funkcjonuje cały ten system punktów, więc też jest tutaj, jeżeli wchodzimy na tą naszą stronę Intela, mamy możliwość oczywiście zobaczenia co, gdzie i jak. No i tu mamy takie proste przeliczenie, jak AB, jaki AB ma system vouchersów, czyli za 300 PLN, 300 zł mamy za 750 punktów w ramach aktywacji vPRO, w ramach aktywacji AMT, bo o tym tutaj mówimy. Nie wiem, jakie przeliczenie jest typowych punktów. Tu mówimy o przeliczeniu punktów w ramach aktywacji AMT. Być może, że jest to normalne przeliczenie, nie mam pojęcia, ponieważ to jest jak gdyby sprawa AB i Intela, a nie sprawa moja i AB. Dlatego tutaj jest to pokazane, jak to mniej więcej wygląda, w jaki sposób to mniej więcej funkcjonuje. Mamy jeszcze jedną fajną rzecz, że mamy produkty demonstracyjne, na które warto też zwrócić uwagę. To też dotyczy Polski, jest tutaj Poland. Mamy tutaj wymienione urządzenia. Ja mogę zrobić taką listę poza tą prezentacją, czyli bez tego Intel Confidential. Mogę zrobić taką listę rzeczywiście i podesłać, co można, ile punktów to kosztuje, sprzęt demo, można sobie punkty zamieniać na sprzęt demo. Więc czasami warto z tego skorzystać, warto skorzystać z tej tabeli, nie ma żadnego problemu. Tu jest taka ciekawostka, ale to niestety <laughs> działa tylko w Niemczech, więc tego nie przeskoczymy w Polsce, gdzie Shell, można to na Shellu wykorzystywać też te punkty. Więc tutaj mamy te podstawowe rzeczy, które ja chciałem pokazać, o których chciałem powiedzieć dzisiaj. Jeżeli ktoś będzie miał jakieś pytania, no to zapraszam do kontaktu ze mną, również do kontaktu oczywiście z Asią Witańską. I w tym momencie zachęcam do aktywacji. Powiem jeszcze jedną rzecz, która tu jest bardzo istotna w całej tej aktywacji. Jeżeli macie klientów, którzy mają do aktywacji ponad 500 komputerów vPRO, to macie możliwość wykorzystania przy tej aktywacji naszego inżyniera Darka Witka. On Obsłuży Was całkowicie za darmo, czyli da pomoc Wam i Waszym klientom całkowicie za darmo, żeby postawić EME, żeby uruchomić tą całą aktywację. On ma zadanie, on ma postawione warunki, że powinien to być klient, który aktywuje powyżej 500 komputerów vPRO. Oczywiście jak będzie 400, też to przeskoczymy, nie jest to wielki problem. Natomiast jeszcze raz mówię, jeżeli mamy jednego klienta, który ma ponad 500 komputerów vPRO do aktywacji, możecie sobie życie bardzo uprościć, korzystając z naszego inżyniera, który pomoże zrealizować te wszystkie inne sprawy. Jeżeli jest jeszcze ktoś, kto by chciał przejść warsztaty, to podejrzewam, że najbliższe warsztaty to będzie druga połowa stycznia, luty. Natomiast ja oczywiście zbieram chętnych, żeby jeżeli się wcześniej uzbiera przyzwoita grupa, może się uda naszego Darka przycisnąć, żeby zrobił warsztaty wcześniej. Na warsztatach uczy wszystkiego, przez te 6 godzin uczy wszystkiego, co jest potrzebne, żeby samodzielnie aktywować AMT, samodzielnie postawić EME, rozumieć te wszystkie procesy, które tam zachodzą, czyli żeby być po prostu fachowcem w tym, żeby móc implementować EME u klientów. Oczywiście wy wtedy możecie brać za to pieniądze, jeżeli tak uważacie, że można skasować klienta za pomoc w implementacji EME. Nasza pomoc naszego inżyniera jest bezpłatna, zatem my nie kasujemy za to nic. Przy czym, tak jak powiedziałem, Darek Witek pomaga powyżej 500, oficjalnie w powyżej 500, aczkolwiek często pomaga mi nawet przy kilkunastu, ale on wtedy się nie może zaangażować w pełną implementację, on tylko wtedy rozwiązuje powstałe problemy w trakcie implementacji, czyli my mamy error, mamy wyrzucone na okno komunikat i on wtedy pomaga na podstawie tego komunikatu, rozwiązuje po prostu ten problem, który gdzieś tam istnieje. Nie wiem, czy my mamy możliwość tutaj, żeby ktoś mógł zadać pytania na głos?
Nie, jeśli już, to wyłącznie tekstowo. Także zapraszamy do czatu.
Okej. Czyli jeżeli jest tego typu układ, ja już sobie zapomniałem, bo się korzysta z tylu. Jeżeli ktoś w tej chwili na gorąco bardzo chciałby coś w czacie zadać, mamy chwilę czasu, więc odpowiem. Natomiast jeżeli ktoś stwierdzi, że już wystarczy, ma podstawy wiedzy, to oczywiście serdecznie dziękuję za udział w spotkaniu i polecam kontakty ze mną i czy z Asią, jeżeli będzie taka potrzeba związana właśnie też z tymi punktami, zdobywaniem ekstra kasy. Czy ktoś ma jakieś takie pytania na gorąco w tej chwili?
Ja czatów widzę, czy nie?
Marku, już patrzę. Nie, żadne pytanie się nie pojawiło.
Dobra, dobra. To co? To dziękuję serdecznie za spotkanie. Miłego weekendu życzę i pozostaję do dyspozycji. Warto wziąć udział w tej całej promocji, dlatego że za każdy komputer vPRO, który zostanie aktywowany, ale mówię tylko vPRO, dostajemy 20 zł ekstra w postaci oczywiście voucherów w AB. W tym kierunku jak najbardziej idziemy lub możliwość oczywiście wykorzystania voucherów bezpośrednio, ale myślę, że to nie zawsze ma sens samemu sobie to z tego korzystać, tylko przy współpracy z AB wykorzystać wzajemne kontakty, żeby również na przykład zbić sobie cenę następnego zakupu. Dziękuję serdecznie, miłego weekendu i do usłyszenia, do widzenia.